Cześć kochani, witajcie serdecznie na moim kanale Popo w Ameryce, gdzie opowiadam Wam o różnych aspektach amerykańskiej polityki. I dzisiaj nieco taki bluźnierczy odcinek, diabelski bym powiedziała, bo dzisiaj chciałabym poruszyć ciekawy, inny troszkę aspekt tej amerykańskiej polityki, mianowicie dlaczego tutaj przeciwnicy Trumpa nazywają go antychrystem. Zapraszam serdecznie na ten odcinek. Dzień dobry, panie Kaczko. Chce pan atakować? Chce pan pogadać? Jest pan głodny? Co tam słychać? O Obamie może pogadamy, co? Dla mnie nie jest antychrystem, pewnie dlatego, że jestem niereligijna. Jestem ateistką od 11-12 roku życia, więc nie wierzę w antychrysta. Natomiast jest kilka cytatów, mam tutaj wszystkie notatki, jest kilka cytatów z Biblii, które mogłyby świadczyć o tym, że Trump jest antychrystem. To znaczy, oczywiście to jest wyolbrzymianie tutaj i panikowanie. Natomiast o tym mówią też media społecznościowe, o tym mówią tutaj media w Stanach Zjednoczonych, więc chciałam Wam też napomknąć o tym, że faktycznie Trump jest nazywany antychrystem i ten temat troszkę teraz zyskuje na popularności, bo miał przyjść Chrystus znowu, to robiłam sobie tutaj takie zabawne wideo właśnie, czy że mnie jednak nie zabrał Chrystus, bo miał przyjść po wszystkich wiernych. I ludzie, którzy w to wierzyli, to też wielu z nich należało oczywiście do tego ruchu MAGA, ponieważ Make America Great Again, bardzo wielu jest tam chrześcijan i ludzi bardzo wierzących, którzy lubią tego typu ideologię i podporządkowywanie się jakiejś ideologii i czekanie na odpowiedź i na podpowiedź, co robić ze swoim życiem i w ogóle co robić. Jest pełno takich ludzi, którzy potrzebują jakby, żeby ktoś ich za rączkę prowadził przez życie, bo sami nie potrafią. I tacy ludzie właśnie zazwyczaj są nadgorliwymi fanatykami religijnymi bądź ideologii różnorakich, takich jak właśnie MAGA. W każdym razie, jeśli oni faktycznie wierzyli w to, że Chrystus znowu nadejdzie, to według tej teorii Chrystus nadchodzi w momencie, kiedy już na świecie istnieje antychryst.
Dlatego ta teoria w okresie teraz tego, że było to rapture, możecie sobie sami wygooglować, pisze się rapture, Rapture September. Jak wpiszecie sobie to w Google, to możecie zobaczyć, jak ludzie się właśnie spodziewali, że Chrystus przyjdzie. Jest mnóstwo wideo, ludzie sprzedawali swoje samochody i wszystko, bo nic nie potrzebowali, bo i tak ich Bóg zabierze. I w ogóle były tam też teorie, że ludzie pewnie nago czekają, bo w nocy, bo Chrystus by ich zabrał bez ubrań. W każdym razie wszyscy tu wciąż jesteśmy i właśnie nastąpiła po prostu jak po deszczu grzyby, urosła taka niesłychana ilość tych teorii, że Trump jest antychrystem i ludzie podają przykłady, dlaczego uważają, że jest antychrystem. I teraz tak, po pierwsze, w Biblii ponoć jest napisane, że będzie nosił na czole znak bestii. I to jest takie, nawiązują ludzie właśnie do MAGA, że ludzie z MAGA noszą te czerwone czapeczki, więc jest znak bestii. Dalej, będzie oszukiwał, wykorzystując religię. Będzie się zachowywał, jakby był spirytualny, ale tak naprawdę odciągnie ludzi od Chrystusa, zabierze Chrystusowi wyznawców. I faktycznie to jest trochę takie bluźnierstwo, ale wielokrotnie, czy to Trump na swoich mediach społecznościowych, czy generalnie ludzie tworzą takie zdjęcia AI Trumpa właśnie z jakimś aniołem, Trumpa będącego w niebie, przytulającego Jezusa, przytulającego Boga, wiecie, jest pełno takich różnych. Dalej, będzie oszustem, będzie oszukiwał ludzi, ale będzie się wydawał silny i sprawiedliwy. Ha, ha, ha. Tak, to jest najlepszy tekst, że będzie się wydawał silny, bo naprawdę akurat Donald Trump jest osobą z tej administracji, której ja praktycznie boję się najmniej, bo jest najmniej tak naprawdę straszną, przerażającą osobą. Tam jest taki Stephen Miller i to tej osoby należy się najbardziej bać. Będzie się wywyższał, będzie mówił o sobie, że jest najlepszy i będzie cały czas o sobie gadał i będzie wymagał lojalności. No jeden do jednego, jakby to było napisane o Trumpie. To jest osobowość narcystyczna. Będzie się wypowiadał w sposób bluźnierczy, będzie arogancki przeciwko Bogu. Wiecie co? Tutaj jest jeden dobry przykład. To mi się kojarzy. W pierwszych chyba jeszcze, albo za pierwszej kadencji, albo nawet przed pierwszym razem, jak wygrał, ktoś się go zapytał o to, czy prosił kiedyś Boga o przebaczenie. On powiedział, że nie.
A wiecie, że my wszyscy w kościele mówimy moja wina, moja wina, moja wielka wina. A on tego nigdy nie robił, tak? Czyli bluźnierstwo wobec, arogancki jest wobec Boga. Nie prosi go o nic, nie dziękuje mu, nie prosi o przebaczenie. On jest Bogiem, nie? On wie wszystko najlepiej, umie najlepiej. Nikt nie wie więcej o trawie, nikt nie wie więcej o wiatrakach, nikt nie wie więcej o gospodarce, nikt nie wie więcej o dotykaniu małych dziewczynek z kolegą Epsteinem, nie? Dalej. O Jezu, aż zagrzmiało. To od tego Epsteina zagrzmiało. Nie będzie przestrzegał prawa. Będzie miał wywalone na zasady, reguły, normy i na wszelką wyższą władzę. I tak, i faktycznie brakuje kogokolwiek, kto mógłby trzymać Trumpa w wodzach, że nawet się nie słucha sądów. Parokrotnie już nie posłuchali sądów. Więc pytanie, kto ma go tutaj natemperować, kto się mu sprzeciwi. Póki co to są to komicy, takie osoby jak ja, nawet takie malutkie programy jak ja. To wszystko w dzisiejszych czasach jest na wagę złota. I takich osób jak ja powinno być coraz więcej. Powinniśmy właśnie jak te grzyby po deszczu rosnąć i się pojawiać, żeby sprzeciwić się faszyzmowi i rządom, jak się okazuje, antychrysta. <laughs> Nie, no nie wierzę w to. No ale natomiast no, jest dużo tutaj rzeczy, które były dosłownie napisane w Biblii, opisujące archetyp bardzo brzydkiej osoby, brzydkiego, takiego zniszczonego, amoralnego człowieka. I przypadkiem Trump pasuje do tego opisu. I ostatnie, co w Biblii, jeszcze dwie rzeczy tutaj są, które w Biblii napisali. Zdobędzie <laughs> wpływ na całym świecie, będzie podziwiany i będą za nim szli ludzie z wszystkich krajów, z całego świata. To z tym się nie zgodzę o tyle, że jest często wyśmiewany, więc jakby miał być antychrystem, to chyba udałoby mu się oszukać wszystkich albo większość chociaż ludzi na planecie. A tak na szczęście mamy jeszcze pełno inteligentnych, mądrych, kumatych ludzi, którzy widzą jego przed oczami i wiedzą, z kim mają do czynienia. Na szczęście, mówię. I ostatnie, będzie często zwodził ludzi, używał widowiska, żeby ich omamić. Przychodzi mi na myśl pogrzeb Charlie Kirka, jak po prostu do pirotechniki sobie wyszli na memorialu Charlie Kirka razem z jego żoną. Więc tak, Trump lubi spektakl, Więc faktycznie to też w takim razie ma tutaj sens. Nie wiem, czy jest antychrystem, nie wiem, czy nie jest antychrystem, bo nie wierzę w Chrystusa. Znaczy inaczej, Chrystus był postacią historyczną, no ale nie wierzę w religię jako taką, wierzę w duchowość. Natomiast, tak jak mówię, chodzi o to, że Biblia stworzyła archetyp brzydkiego, gnijącego wręcz w środku człowieka. I nazywa się go antychrystem, czyli zupełnym przeciwieństwem Chrystusa. I to jest właśnie ta osoba, którą sobie wybrali jako ichniejszego Chrystusa sekta Maga. No. Także teraz już wiecie, w którym miejscu w Biblii, które te elementy Biblii dają amunicję lewicy, żeby <laughs> śmiać się z Trumpa, że może faktycznie jest antychrystem, ale faktycznie brakuje mu jednak... O, Bóg się denerwuje, że o nim rozmawiam, to na pewno jest to. Albo o tym Epsteinie. Epstein się wkurza znowu, że też o nim gadałam, widzicie? Także, no, tyle w takim razie. Trump jest antychrystem albo i nie jest, tak czy owak lewica ma z tego powodu ubaw i amunicję. Biblia sama to napisała, sama opisała typ człowieka, jakim jest Trump. Dawajcie mi lajki, komentujcie, subskrybujcie mój kanał, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku Popo w Ameryce. Ja w takim razie uciekam do nieba, bo ja nie jestem antychrystem.